Siemanko moi kochani, z tej strony MorpHyUs i witam was w kolejnym odcinku z serii porównywania przedmiotów w grze Seven Days to Die. Ostatnio mieliśmy maczugę, więc dzisiaj pod lupę bierzemy kij baseballowy oraz, tak jak ostatnio, stalową pałkę na poziomie pierwszym. Tak, mam odpalony e, tre, e, tryb kreatywny. Zobaczcie. E, ale to mam osobnego właśnie specjalnie save'a do tego. W każdym bądź razie przeczytajmy może opis kija baseballowego. Co nam tutaj powie? Kij baseballowy. Ta pałka była używana w walkach gladiatorów, które dawno temu organizowano na ogromnych arenach. Naprawisz zestawem naprawczym, zezłomowanie zapewni drewno, więc dokładnie zezłomowanie zapewni dokładnie ten sam materiał, który w przypadku drewnianej maczugi. Moi kochani, w takim razie zobaczmy, jak, plas-, jak tutaj wyglądają statystyki kija baseballowego. Obrażenia w zwarciu dwadzieścia, obrażenia od mocnego ataku czterdzieści, obrażenia dla bloku osiemnaście przecinek jeden, wytrzymałość przy, koszt wytrzymałości przy zwykłym ataku to jest dwadzieścia i dziewięć dziesiątych punkta. Ataków na minutę wykonamy tą bronią pięćdziesiąt dwa w standardowej konfiguracji i maksymalna trwałość to jest dwieście punktów. Jak wygląda sytuacja z kijem baseballowym na poziomie drugim? Otóż różnica jest kolosalna. Biorąc pod uwagę, jak się zmieniała tutaj, e, zmieniały się te poziomy kij, tego, tej drewnianej maczugi, to tutaj już jest spo, całkiem spoko to wygląda, bo tam była różnica między poziomami jeden i dwie dziesiąte w obrażeniach w zwarciu, a tutaj mamy już plus dwa i cztery dziesiąte e, punkta obrażeń w zwarciu i dla mocnego ataku. Oczywiście dla bloku jest to dwa i dwie dziesiąte, ale maksymalna trwałość tutaj zwiększa się tym razem już o sześćdziesiąt punktów, moi kochani. Myślę, że to jest całkiem sporo. Jak wygląda sytuacja? Zobaczcie tutaj znowu. dwie i dwie dziesiąte, dwie i dwie dziesiąte i jeden. Czekajcie. O. O. Zobaczcie, tu dwie i dwie dziesiąte były dla bloku obrażenia, a tu już jest jeden i jedna i dziewięć dziesiątych, więc ta różnica obrażeń dla bloku nie jest tutaj jakaś znacząca, ale dla nas też to nie jest e, informacja, którą my bardzo potrzebujemy, bo raczej kijem baseballowym nie rozwalamy żadnych bloków. Ale zobaczcie, że tu już jest różnica już mniej się zwiększa, bo tylko o dwa i dwie dziesiąte punkta, a, a nie jak w przypadku pomiędzy pierwszym a drugim poziomem dwa i cztery. Dobrze, no to zobaczmy poziom czwarty. Zobaczcie, tu już między trzecim a czwartym poziomem jest nieznaczna różnica, bo tylko siedem dziesiątych punkta obrażeń w zwarciu, więc tak naprawdę według mnie kompletnie nie opłaca się zmieniać e, kija baseballowego z trzeciego na czwarty poziom. I tutaj z czwartego na piąty znowu mamy dwie i dwie dziesiąte, czyli tak naprawdę najlepiej jest zrobić sobie kij baseballowy na pierwszym, trzecim i pominąć czwarty i od razu zrobić piąty, bo tutaj będzie różnica prawie trzech punktów obrażeń i sto dwadzieścia trwałości, więc naprawdę, naprawdę to się opłaca. Poziom piąty a szósty mamy znowu dwa i trzy dziesiąte wzrost obrażeń w zwarciu i od mocnego ataku oraz dwa punkty obrażeń dla bloku i standardowe sześćdziesiąt punktów maksymalnej trwałości, a to oznacza, że W, w podstawowej konfiguracji kij baseballowy na poziomie szóstym zadaje dwadzieścia dziewięć i osiem dziesiątych obrażeń standardowym atakiem, czterdzieści dziewięć i osiem dziesiątych atakiem mocnym, obrażenia dla bloku to jest dwadzieścia sześć i dziewięć dziesiątych i oczywiście koszt wytrzymałości to jest dwadzieścia i dziewięć dziesiątych punkta. Ataki na minutę pięćdziesiąt dwa. Zobaczcie, że przez cały tutaj przez wszystkie te poziomy znowu koszt wytrzymałości i ataki na minutę się nie zmieniły, ale różnica pomiędzy pierwszym a trzecim a szóstym poziomem kija baseballowego to jest prawie dziesięć punktów różnicy zadawanych obrażeń, dokładnie to jest dziewięć i osiem dziesiątych oraz trzysta punktów e, maksymalnej trwałości. To jest olbrzymia różnica. No dobrze, w takim razie zobaczmy, jak wygląda sytuacja, jak wygląda różnica między kijem baseballowym na szóstym poziomie, a stalową pałką na pierwszym poziomie. I uwaga, moi kochani, różnica no całkiem ciekawa. Bo zobaczcie, obrażenia w zwarciu, czyli te podstawowe, to jest dwa i dziewięć dziesiątych punkta. Obrażenia od mocnego ataku to już jest różnica piętnaście i cztery dziesiątych punkta. To jest olbrzymia różnica. Obrażenia dla bloku to jest trzy i cztery dziesiąte punkta, ale oczywiście koszt wytrzymałości to jest plus dwa i osiem dziesiątych. Ataki na minutę i trwałość nie zmienia się standardowo, ale zobaczcie, że musimy jeden standardowy atak dwadzieścia trzy i siedem dziesiątych punkta. To jest bardzo dużo wytrzymałości, bo tak naprawdę e, oznacza to, że kijem baseballowym, e, przepraszam, stalową pałką, jak tylko się rodzimy, to jesteśmy w stanie zadać cztery maksymalnie standardowe, podstawowe uderzenia.
Ale tymi czterema uderzeniami jesteśmy w stanie bez najmniejszego problemu zabić zombiaka. Pytanie, czy to się opłaca ee, wymienić kij baseballowy na szóstym poziomie na stalową pałkę na pierwszym poziomie. Oczywiście, że się opłaca, tak? E, opłaca się, ponieważ to jest dwie dziesiąte, prawie trzy punkty obrażeń podstawowych różnicy, a to jest bardzo dużo w tej grze. No i oczywiście ponad piętnaście punktów obrażeń od ataku mocnego. Bierzmy też pod uwagę jedną rzecz. Rzadko kiedy w tej grze mamy przedmioty na szóstym poziomie. Mm, raczej wytwarzamy te ostateczne przedmioty na poziomie szóstym, czyli w tym wypadku tutaj wytwarzalibyśmy stalową pałkę na szóstym, a kij baseballowy najprawdopodobniej mielibyśmy na poziomie piątym. Więc zobaczmy, jak tutaj wygląda różnica między kijem baseballowym na poziomie piątym, a stalową pałką na poziomie pierwszym. I uwaga, zobaczcie, to są olbrzymie różnice. To są kolosalne różnice, bo to jest, zobaczcie, pięć i dwie dziesiąte punkta obrażeń standardowego, siedemnaście i siedem dziesiątych punktów obrażeń od mocnego ataku oraz pięć i cztery dziesiąte punktu obrażeń dla bloku. To są naprawdę olbrzymie wartości w tej grze, tak? Bierzmy po, pod uwagę, że w tej grze to są naprawdę, no, w, w tych piątego, szóstego poziomu, w tych, w tych lokacjach piątego, szóstego poziomu to są naprawdę te punkty, to jest ogromna różnica. Ogromna. Oczywiście maksymalna trwałość też ma tutaj kluczowe znaczenie, bo e, oznacza to, że jesteśmy w stanie więcej, dłużej pochodzić z daną bronią, kiedy musimy ją naprawić. A co wy sądzicie na temat takiego porównania? I dajcie znać, czy często macie kij baseballowy na szóstym poziomie, a jeśli tak, to czy wymienilibyście go na pałkę stalową na pierwszym poziomie? Ja oczywiście bym wymienił, ponieważ nie robiłbym kija baseballowego na szóstym, tylko oczywiście zrobiłbym z piątego przeskok z kija baseballowego na piątym poziomie na stalową pałkę. Teraz już to wiem i teraz wiem, że na pewno będę tak robić. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie i do zobaczenia w kolejnym odcinku już niedługo. Bye! No halo, halo moi kochani, jeszcze zapomnieliśmy o standardowym Excelku, czyli porównanie e, kija baseballowego od pierwszego do szóstego poziomu i stalowa pałka na poziomie pierwszym tuż pod kijem baseballowym z szóstego levelu. E, jeżeli tego potrzebujecie, to oczywiście zatrzymajcie sobie, spiszcie sobie, obejrzyjcie to tak jak potrzebujecie. No i zapisz, zapiszcie, którą, który kij baseballowy będziecie robić sami dla siebie i czy będziecie wymieniać go na stalową pałkę od razu, czy poczekacie od, od razu na wyższy poziom tej stalowej pałki. Dajcie znać w komentarzach i widzimy się w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia. Bye.